Cześć kochani, tu Ti Tinka. Serdecznie Was witam na moim kanale i zapraszam na nowy film. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać boksa na urodziny. Mam tutaj już gotową bazę z nieurodzinowych papierów. Wiecie, one nie są urodzinowe, ale są noworoczne. Jest tutaj pełno balonów, szampanów, innych takich cudów i mają kolory piękne, e, jasne, biało-złote, biało-srebrne, czarno-złote. No po prostu cudne są te papiery. Co prawda są też dodatki takie zimowe i świąteczne do wycinania, ale myślę, że na urodziny się to świetnie sprawdzi. Ja postanowiłam użyć arkusza zero dwa na ścianki boczne boksa. Teraz go wytniemy i pokażę Wam, co z nim zrobimy dalej. Arkusza zero dwa wycinamy kwadraty dziewięć i osiem na dziewięć i osiem i będziemy nimi tutaj obklejać ścianki. Tak będzie wyglądał z zewnątrz. Wydaje mi się, że fajnie to wygląda i będzie super się prezentować na urodzinowym prezencie. Wieczko zrobimy też z arkusza z balonami, jest to arkusz zero jeden i wytniemy z niego odpowiednie wzory, ale najpierw je złożymy. Dociskam teraz boki, żeby klejenia złapały. Dociskam tu brzegi, żeby też to złapało. Możemy tam ładnie docisnąć do kątów. Proszę bardzo. Wieczko gotowe. Teraz trzeba je okleić papierami. Żeby to zrobić ładnie i estetycznie, możemy zrobić tak, że odmierzymy sobie, ile potrzebujemy z tej strony na boki. Wytniemy powiększony kwadrat, a potem dopiero będziemy wycinać środek. Środek będzie dziesięć na dziesięć, boki będą na trzy i dwa, więc musimy wyciąć kwadrat szesnaście i cztery na szesnaście i cztery. Wręcz bardzo się wpasują w okazję. Dobrze, wszystko tu się zgadza.
Dobrze, tak się prezentuje góra naszego pudełka. Zobaczcie, jak to pięknie ze sobą współgra. Tak. I teraz ozdobimy jeszcze wewnętrzne ścianki i spódwieczkę. Na spódwieczkę możemy wykorzystać ten kawałek, który nam został z wycinania ścianek. Proszę, tak się prezentuje spódwieczka. Ja tu zawsze jeszcze naklejam karteczkę, na której można umieścić życzenia. O, tu można wtedy wkleić życzenia. Wieczko odkładamy i przejdziemy do ozdobienia boków wewnątrz. Myślę, że ten papier w paseczki się tutaj świetnie sprawdzi. Jest przepiękny i zaraz będziemy to ozdabiać. Tak się prezentuje oklejony boks. Jak już mamy wszystkie ścianki gotowe, to teraz czas na ozdobienie wewnętrznej strony boksa. Postanowiłam, że zrobimy tutaj złote ramki. Całość utrzymamy w takiej złotej kolorystyce i na tych złotych ramkach będziemy naklejać kolejne elementy. Zacznę od wycięcia ramek ze złotego lustrzanego papieru. I teraz w każdej z ramek będzie jedna dekoracja. Zaczniemy od napisu, który już sobie wydrukowałam. Wytniemy go przy pomocy wykrojnika. Wycięłam cztery, znaczy wycięłam napis i trzy. Wycięłam napis i trzy białe kółka. Na tych kółkach będziemy naklejać ozdoby. Posklejam te elementy ze sobą. Oczywiście użyję do tego kostek dystansujących. Mam je tu już przygotowane.
Z arkuszy do wycinania z tego samego zestawu New Year's Eve wytnę szampana z kieliszkami i na pewno użyję jeszcze balonów, może też piórek do dekoracji innych części boksa. Jubilatka bardzo lubi konie, więc użyjemy tekturki z głową konika na jednym z tych kółeczek. Jest to tekturka z LaseroweLove o numerze dwadzieścia dwa siedemset sześć. A na tej ostatniej ściance przy pomocy wykrojnika wytnę tort i będzie taki tort urodzinowy. Tu będzie tort. Więc najpierw skleję tort, a potem wszystko inne poprzyklejam. A na środku postanowiłam, że będzie osiemnastka. Zaraz ją tutaj umieścimy. Zobaczcie. Mamy trójwymiarowe cyferki. Jedynka jest z prezentami i balonami. Tu jest jej podstawka. Jedynka i ósemka. Ósemka jest z nutkami. Co prawda cyferki są z kolekcji dziecięcej, ale słuchajcie, jedynka i ósemka są tak uniwersalne, że się nadają też na osiemnastkę właśnie. Szybciutko podkleję cyfereczki. Zobaczcie, tak się prezentują. Świetnie będą wyglądać tutaj. Tak zrobimy. Będzie tort i, mm, tort i napis z tyłu. Tu osiemnastka. I tu zaraz im dodamy ozdoby. Więc zrobimy jeszcze bardziej. Nie, z drugiej strony go nakleimy. Tył też chcę ozdobić delikatnie chociaż.
Tak się prezentuje nasza osiemnastka. Wydaje mi się, że wygląda dobrze i fajnie. Jeszcze tylko drobne kwiaty na dole i kilka dekoracji i środek boksa będzie gotowy. Czas na ostateczne ozdabianie środka. Mam tutaj trochę kwiatów, liści i oczywiście dużo kleju będzie mi do tego potrzebne. Przyklejamy różyczki. Słuchajcie, chyba wreszcie to wygląda tak, jak wyglądać powinno. Mamy osiemnastkę. Mamy tutaj dwie ścianki z napisem i z tortem. Tutaj dwie kolejne z szampanem i z konikiem. Pięknie to się prezentuje. Czas zamknąć boksa. Słuchajcie, zostało nam do ozdobienia wieczko. Postanowiłam, że wytniemy tutaj dużą osiemnastkę i użyjemy w tym celu plotera. Przygotowałam sobie już wcześniej napisy do wycięcia i teraz będziemy ciąć. Uwaga, wycinamy. Dobrze, tak się prezentują wycięte elementy. Mamy tutaj osiemnastkę, mamy imię, będzie jedno obok drugiego, mamy osiemnastkę białą, a na razie zostawmy tak. I tu mamy imię wycięte w papierze samoprzylepnym, a tu jest folia transferowa. Yy, już Wam pokazuję, co z tym robimy. Zdejmujemy niepotrzebną część napisu.
Tutaj tylko trzeba dokładnie kawałeczki posciągać, ale to jest do taki drobiazg. Na tak przygotowany napis naklejam folię transferową i zdejmuję papier bazowy. I teraz tak, folią transferową mocno dociskamy napis do naszego złotego tła. I teraz jak zdejmiemy folię, napis powinien tam zostać i się już trzymać. Proszę bardzo, napis gotowy. Umieścimy go tutaj. A tą osiemnastkę przykleimy oczywiście na kostkach dystansujących. I zastanawiałam się jeszcze nad kwiatkiem tutaj, ale nie wiem, czy to już nie będzie za dużo. Nie, chyba już go nie będziemy nigdzie wsadzać. Tak się to będzie prezentować.
Box jest gotowy. Mam nadzieję, że tutorial Wam się podobał. Jeśli jeszcze tego nie robicie, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!